Tiger Bonzo.
Hej, Mercedes. Benz.
Z tym serkiem i oczywiście browar musi być dobity, bo w razie czego się go usunie.
Jebany kurwa
w tym miejscu.
Kurwa, jeszcze palcem zajebałem. Co za szmata jebana. O, kurwa. Ach. Ale małym palcem zajebałem.
O, może tak, o po prostu. No. No.
Dobra.
Już.
Nie będziemy za dużo pokazywać.
Idę się przebrać.
Idziesz się przebrać z powrotem?
Tak.
Ej, akcja, akcja! Co jest, co jest?
Ale napierdala!
A mamy nagrywać czy nie?
Nagrywaj, nagrywaj!
Biją typa. Ej, wyjebali go! A za czego wyjebali? Bo nie widziałem. Patrzyłem się na czat. Za co go wyjebali?
Nie wiem, liście mu napierdala.
No ale widziałem, wzięli go kurwa pod ten, pod kołzun i go wyjebali stąd.
Ale Azdus, no tak,
Jedziemy! Jedziemy!
Ej, to jest pojebane, że ja za 30% kasy Petrka dostaję z tego. Tylko 30% dostaję z tego. Wow.
Jesteś toczek? Jesteś toczek?
Robi content? Najlepszy? Najlepszy?
Gdzie ty kurwa jest ten...
Gdzie jest samochód?
Kim jest Azdus?
3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i sobie schodzimy.
Tak. Mam pytanie do Marcina, dlaczego jest taką jebaną dziwką, że na początku...
Dobra, dziękujemy.
Nie, na hotelu mnie
Dziękujemy za telefon, nie będziemy tutaj...
Podchodzi do mnie.
Halo.
Wypierdalać tą łachudrą powiedziałem.
No ja widziałem, jak Meduza fentanyl brał na przykład, nie? Ja nie brałem nigdy. Miał taki challenge Meduza, że za 100 zł miał dwa plastry, taki normalny na rany i z fentanylem i dawał ludziom. Ale on tego nie opublikował w ogóle. Bo 4 osoby zajebał. No a dobra, może niepotrzebnie gadam, wiecie, bo to nie ma być tajemnica.
Ile myślę maksymalnie bym zmieścił kutasów w mordzie? No, z 3.
Jestem, może mnie zaprosić. To ja potem zapraszam.
Też. Podoba mi się, bo ogólnie jak się nie napinam, to jest spoko i te ręce też nawet fajnie wyglądają, bo są po prostu takie bardziej trochę kształtne, a jak się napnę, ho, potęga. Ja to lubię.
Panuj się, się wygina. Nie, ja wam kaptury pokazuję, no kurde. A jak się kaptury pokazuje, kurde, tak. <laughs> Ja, jaki kark się zrobił, ja pierdolę.
Dla sentymentu ogólnie, bo a to
Maksiu! Chcesz zarobić stówkę? No.
A ta druga karta, co widzisz?
A pójdziesz do Empiku? No. Po karty, po boksy Pokémon. Dwa, teraz. No. No to czekaj.
A! Kurwa mać! I na warzywa. Gdzie mam trzymać warzywa, żeby się nie zepsuły? Tu się trzyma warzywa? Aha! Te pojemniki po coś są, tak? Tu się trzyma warzywa. Aha, high, low, lol! LOL! Aha! To tu się trzyma warzywa. Okej, tu jabłka, okej, a nie dziki i mleko. Dobra, trzeba zrobić przemeblowanie później. Teraz w sumie już można robić przemeblowanie.
Okej. A, bo kamerka się w plecaku włącza, okej.
Okej, yo, yo. Nie lubię ssać kutasa, chyba że... No kurwa! Nie lubię ssać kutasa. Dobra, ale to jest seks, to jest bez sensu.
Okej.
Czy jak widzisz, kurwa, bezdomnego, który się ugina od fentanylu, robi coś takiego, to twoja pierwsza myśl jest taka: kurwa, ciekawe, trzeba go uzależnić od wódki.
Nie pensor pewny AMG Kickbank, 9 zł. Pobice macka w jastarni przez murna w jakości HD to skandal, jeśli kicy zamknięty przez kurwy to tragedia stracąc rodlo zarpkuny tam jak hu nie ma wspolengo nic safera ale wzrzasnie kasynem zniszcosny kasynem i alkoholem.
Naprawdę, tego ci trzeba. Widzisz gościa takiego i myślisz, o, chyba jest wjebany w fentanyl. Ale by go tak o, kurwa. O.
Dzień dobry, jedzie pani z nimi?
Nie, nie jadę, ja tam iść.
Aha, okej, dobra, pozdrawiam.
Pan poczeka, pan poczeka.
Tak, pobóz pani? No.
Tak, jak tamtym to jechać, tamtej.
Proszę? A. Aha, gdzie?
Tamtej.
Nie, tam nie ma.
No
A ta pani nie może, tak? A, ja już rozumiem, o co chodzi. I w czterech na tą panią. To pani jest taka ostra babeczka, nie? Proszę?
Siema, Kolczyk, weź mi pomóż, proszę cię.
No ale to... O, to jest klasyczne zagranie na litość, proszę pani. Ja wiem, że pani musiała się tam awanturować. Na głupiego pani nie trafiła. Do widzenia. Pierdol się sama. Kurwa, pierdol się do mnie powiedziała.
Słyszałeś? Nie, że to było słychać.
Wiem, że przychodzicie do mnie marudzić, bo jestem jedyną osobą, która słucha. Bo ten kurwa Gucio, Mucio, inny kurwa cwelocio, on tylko ściągnie dodatek nowy, kurwa, kupi nową monitor i on leci dalej. I kurwa, i to jest dla niego wszystko. Ja ryzykuję więzienie, kurwa, ryzykuję publiczny lincz, kurwa, ryzykuję utratę mojego, kurwa, wypracowanego idealnego wizerunku, kurwa, dla was. Więc ja się nie dziwię, że do mnie przychodzicie, marudzicie, a u innych tylko wklejacie uśmiechnięte emoji i <laughs> dobrze, to teraz przejdź zmień CD-ROM, bo jest druga część gry i trzeba zmienić dyskietkę. No kurwy.
Kurwa. No co ty robisz, kurwa, pajacu? Nie no, wkurwiłem się teraz, nie? Teraz to mnie typ wkurwił totalnie, co nie? Jakiś kurwa baran jebany. Pierdalasz, pajacu. Nie no, jadę za tym typem, nie? Kurwa, wyprzedził mnie i mi zahamował.